Na korfantowskim rynku zasiadł Wojciech Korfanty. Symbolicznie i dosłownie. Nowy pomnik przedstawia jednego z ojców niepodległości, siedzącego na ławeczce i wpatrzonego w fontannę, jakby zapraszał do bliższego poznania.
Nasze miasto Korfantów, no, no to Korfanty musi być.
Mi się bardzo podoba ta ławka y, Korfantego.
Taki pomnik naprawdę w mojej ocenie będzie stał setki lat, jak nie tysiące, czego mu życzę i życzę wszystkim mieszkańcom, ażeby właśnie pamiętali, że Korfanty to był człowiek, który walczył o wolność Śląska przede wszystkim.
Wiadomo, że Korfantego nigdy w Korfantowie onegdaj przed wojną nie było, ale po czterdziestym piątym jednak coś się wydarzyło. To trzecie pokolenie Polaków na tych ziemiach. I w sumie wielki bohater narodowy Wojciech Korfanty jest jak najbardziej pożądany na naszym korfantowskim już rynku.
Ta rzeźba też była wykonana w kilkunastu części, tego nie widać w ogóle, gdyż dobrze się spawa i cyzeluje. Waga dwieście pięćdziesiąt kilogramów.
Można go objąć, z obu stron się przysiąść, tak jak zazwyczaj ten przywódca zawsze jakby jest pośrodku.
Sprawiedliwie.
<laughs> Sprawiedliwie, tak.
Część uroczystości odbyła się również w Urzędzie Miejskim, gdzie odsłonięto tablicę pamiątkową poświęconą Tadeuszowi Nowackiemu, zasłużonemu mieszkańcowi Korfantowa, którego działalność i oddanie społeczności lokalnej na trwałe wpisały się w historię miasta.
Był zawsze człowiekiem otwartym, szczerym, pomagał wszystkim i nam tak samo w stowarzyszeniu miał szerokie znajomości w Warszawie i, i pełne kontakty i, i także był to człowiek rzeczywiście dużego serca i mocnego zaangażowania.
Pomnik, tablica i wspólne świętowanie to znaki pamięci wdzięczności, bo wolność i niepodległość wymagają troski i pielęgnowania, o czym mieszkańcy Korfantowa doskonale wiedzą.